Cześć, tu Damian z Dobrych Sklepów Motocyklowych. Turystyczne kurtki motocyklowe z roku na rok mają coraz lepszą jakość i wyposażenie. W tym odcinku zaprezentuję Wam 6 najciekawszych kurtek do motocyklowej turystyki w sezonie 2019. To lubię, nie wiem czemu, ale lubię. Dobra kurtka turystyczna powinna nam zapewniać komfort podczas podróżowania, a także komfort termiczny, sprawiać, że będzie skuteczna i dobra wentylacja, a także chronić nas przed ewentualnym kontaktem z asfaltem. I na pierwszy ogień wrzucimy sobie kurtkę Ozone Tour 2. Kurtka Ozone Tour 2 została zrobiona z materiału poliester 600D, a także producent pomyślał o najbardziej newralgicznych miejscach, czyli o barkach i o łokciach, stosując nylon ballistic. W kurtce Ozone Tour 2 zastosowano konstrukcję dwuwarstwową, oznacza to, że mamy wypinaną membranę wiatro- i wodoodporną. Zastosowano tu membranę Riza, dzięki czemu nie zaskoczy nas deszcz. W kurtce tej pomyślano także o zmienności warunków atmosferycznych, więc zastosowano aż 6 wlotów wentylacyjnych z przodu, a także 2 wyloty wentylacyjne, dzięki czemu ciepłe powietrze opuszcza naszą kurtkę. Kurtka Ozone Tour 2 kosztuje 499 zł i co ważne, występuje też w wersji damskiej. Kolejną kurtką turystyczną jest Rebelhorn Hardy 2. Jest to następca hitu w postaci Hardiego Pro. Całość kurtki została wykonana z kordury 500D. Wzmocnienie na barkach zostało wykonane z kordury 1000D, a także na łokciach został użyty materiał Hitena. Jest to materiał poliamidowy, dzięki czemu jest bardziej odporny na przetarcia. Kordura jest najbardziej wytrzymałym materiałem tekstylnym, jaki się stosuje w odzieży motocyklowej, więc producent zadbał już na wierzchniej warstwie o nasze bezpieczeństwo. Będąc przy bezpieczeństwie, producent wyposażył tę kurtkę w komplet ochraniaczy, zatem mamy ochraniacz łokci, barków oraz pleców. Ochraniacze łokci i barków są to level drugi, czyli mamy wyższy poziom bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o wentylację w tej kurtce, Rebelhorn ma jej aż 9 z przodu, ponieważ panele na klatce piersiowej są w pełni wypinane, dzięki czemu dają nam wentylację. Na środku kurtki znajduje się centralny panel meszowy jako nasz dziewiąty wlot oraz na rękawach, bicepsie i w górnej części znajdują się kolejne wloty wentylacyjne. W tylnej części kurtki znajduje się duży panel, pod którym znajduje się również wylot wentylacyjny, więc ciepłe powietrze opuszcza naszą kurtkę. Hardy 2 jest konstrukcją trzywarstwową, zatem mamy wypinaną membranę wodoodporną. W tym przypadku zastosowano tu membranę Humax. Mamy też wypinaną podpinkę ocieplającą. Co ważne, podpinka ocieplająca w tej kurtce nadaje się również do normalnego chodzenia, czyli przy turystyce, jeżeli dojedziemy na miejsce, możemy w niej pójść na ognisko lub na miasto. W kurtce Hardy 2 w celu zapewnienia bezpieczeństwa lub personalizacji Rebelhorn umieścił dodatkowe panele, fluo, które możemy sobie zamienić z tych standardowych. Taki sam panel znajduje się również na plecach, dzięki czemu zwiększamy swoją widoczność w dalekiej podróży. Rebelhorn Hardy 2 występuje w trzech wersjach kolorystycznych, a także w wersji damskiej. Cena za kurtkę wynosi 999 zł. Kolejną propozycją kurtki turystycznej będzie ixs Montevideo R2. Jest to kurtka szwajcarskiego producenta. Jest to nowa marka w ofercie dobrych sklepów motocyklowych. Jeżeli chodzi o kurtkę, Montevideo R2 jest zrobiona z materiału poliester 600D. Dodatkowo producent zadbał o nasze bezpieczeństwo, więc w newralgicznych miejscach zastosował skórę bawolą, przez co jest ona bardziej wytrzymała na przetarcia podczas jakiegoś szlifu. Będąc przy bezpieczeństwie, w ixs Montevideo R2 zastosowano komplet ochraniaczy, ochraniacze barków, łokci, a także pleców, które są w zestawie. Przez pryzmat wentylacji zastosowano tu duże panele wentylacyjne, dzięki czemu dostaje nam się sporo powietrza, a także z tyłu mamy spore wyloty wentylacyjne, dzięki czemu ciepłe powietrze opuszcza naszą kurtkę. Producent zadbał także o to, żeby w kurtce było miejsce na drobiazgi podczas długich podróży, stąd też mamy bardzo dużo kieszeni, w które możemy coś zapakować. Montevideo R2 jest kurtką jednowarstwową, ale producent dopuszcza to, że możemy sobie ją spersonalizować, więc możemy dołożyć sobie membranę wodoodporną, a także ocieplinę, jeżeli tego potrzebujemy. Dodatkowym smaczkiem w tej kurtce jest kaptur, który znajduje się w kołnierzu. Możemy go zamontować pod kask, dzięki czemu woda nie będzie dostawała się do środka kurtki, tylko będzie spływała na zewnątrz. Za kurtkę ixs przyjdzie nam zapłacić 1199 zł. Czwartą propozycją kurtki turystycznej jest Rebelhorn Patrol. Jest to topowa kurtka turystyczna tego producenta. Patrol wykonany jest z kordury, czyli tak jak wcześniej Hardy, z najbardziej wytrzymałego materiału na przetarcia, ale dodano tutaj super fabric w najbardziej newralgicznych miejscach, czyli na barkach oraz na łokciu. Super Fabric jest około 2 razy bardziej wytrzymały na przetarcia niż standardowa skóra, więc producent bardzo dba o nasze bezpieczeństwo. W standardzie otrzymujemy komplet ochraniaczy, zatem mamy plecy, łokcie i barki. Patrol jest wyposażony w bardzo obszerną wentylację, ponieważ na klatce piersiowej spotkamy 3D mesh liniowy. Rozprowadza on powietrze liniowo, czyli góra-dół, przez co nie mamy punktowego poczucia powiewu, a jest ono rozprowadzane liniowo góra-dół. W celu ułatwienia Rebelhorn zastosował magnetyczny system Feedlock, dzięki czemu można do połowy otworzyć wlot wentylacyjny. A Patrol jest konstrukcją trzywarstwową, mamy zatem membranę Sympatex, jest to jedna z bardziej topowych membran na rynku, dzięki czemu mamy bardzo wysoki współczynnik wodoodporności i dużą oddychalność.
Dodatkowo jako trzecią warstwę mamy wypinany softshell, więc podobnie jak w Hardy możemy używać go na co dzień. W tylnej części kurtki znajduje się miejsce na zbiornik z wodą, dzięki czemu w dłuższej podróży możemy mieć stały dostęp do wody. Jest tutaj wyprowadzenie na rurkę, więc idzie ona do przodu, nie przeszkadza w żaden sposób w użytkowaniu. W tylnej części też znajduje się kieszeń cargo. Jest to o tyle ciekawe, że można ją zupełnie wypiąć, dzięki czemu po dojechaniu na miejsce możemy kurtkę spakować do namiotu, a paszport i najważniejsze rzeczy wziąć ze sobą w saszetce. Za kurtkę przyjdzie nam zapłacić 1249 zł. Występuje ona w trzech kolorystykach: czarnej, sand oraz szarej. Kolejnym modelem jest rst Adventure 3, czyli ikona turystyki, do której często porównuje się konkurencja. W Adventure 3 znajdziemy slidery barków, co jest wyjątkowe na tle konkurencji, dzięki czemu mamy również zwiększone bezpieczeństwo. Poza tym rst mocno stawia na certyfikację, stąd też cała kurtka jest certyfikowana, a materiał tutaj użyty jest w pełni bezpieczny. Mówiąc o bezpieczeństwie, rst daje nam oczywiście komplet ochraniaczy, zatem plecy również mamy w zestawie. rst Adventure 3 jest konstrukcją trzywarstwową, czyli mamy wypinaną membranę Sinaqua, mamy również ocieplinę w pełni wypinaną, a także sporą ilość wentylacji, ponieważ mamy dużą wentylację na rękawach, panele na klatce piersiowej oraz wyloty wentylacyjne, są to zamki dwukierunkowe. Poza tym producent stosuje również miejsce na zbiornik z wodą oraz w tylnej części znajduje się kieszeń cargo, którą również możemy wypiąć i wziąć ze sobą najważniejsze rzeczy, zostawiając kurtkę w namiocie. Za kurtkę rst Adventure 3 przyjdzie nam zapłacić 1399 zł. Na koniec dwie propozycje od niemieckiego producenta, jakim jest Held. Pierwszą z nich będzie Hakuna 2. Została uszyta z kordury, a więc z najbezpieczniejszego materiału, jaki jest stosowany w kurtkach tekstylnych. Dodatkowo Held wyposażył ją w wstawki z Superfabriku. Superfabrik jest niezwykle wytrzymałym materiałem na przetarcie, około 2 razy bardziej wytrzymałym niż skóra kangurza. Dodatkowo przez pryzmat wentylacji mamy jej bardzo dużo, ponieważ na klatce piersiowej zastosowano 3D mesh liniowy, dzięki czemu powietrze jest rozprowadzane liniowo góra-dół. Dodatkowo po odsłonięciu tego panelu mamy czerwony klips, który po otwarciu tej klapy Można przymocować w tym miejscu, dzięki czemu mamy też centralny panel meszowy, przez co dostaje nam się więcej powietrza. Poza tym Held zadbał o wentylację na rękawach. Mamy tu zamki dwukierunkowe, więc wentylacja na rękawach jest na bardzo dobrym poziomie. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to poza materiałem Held pomyślał też o ochraniaczach. Mamy więc tu zastosowane Sasteki level 2 na łokciach i barkach. Poza rozbudowaną wentylacją Held też myśli o komforcie termicznym, dlatego też mamy membranę wodoodporną i wiatroodporną, a także system clip-in. W systemie clip-in możemy dołożyć sobie membranę, możemy dołożyć dodatkową ocieplinę. Held daje nam kilka możliwości konfiguracji. Zaczynają się od około 150 zł, a kończą praktycznie na 1000. Dodatkowo na podszewce Held zastosował Coolmax. Jest to materiał, który bardzo szybko absorbuje nasz pot, dzięki czemu mamy lepszy komfort termiczny i poczucie chłodu w kurtce. Przez kieszeń rewizyjną, która znajduje się w każdej kurtce Helda, możemy zamontować ochraniacz pleców oraz ochraniacze klatki piersiowej. Za kurtkę Hakuna 2 przyjdzie nam zapłacić 1699 zł. A teraz pokażę Wam model wyższy tego samego producenta, czyli Helda, model Kareze 2. Kareze 2, podobnie jak Hakuna 2, jest wykonana z kordury, czyli z najlepszego materiału. Podobnie jak w Hakunie zastosowano materiał Super Fabric w newralgicznych miejscach. I podobnie jak w Hakunie mamy bardzo dużo wentylacji na klatce piersiowej oraz na centralnym panelu meszowym. Różnica jest natomiast w tym, że zastosowano tu membranę Gore-Tex, czyli najwyższą półkę, jeżeli chodzi o nieprzemakalność i oddychalność. Dodatkowo membrana ta jest możliwa do założenia na kurtkę oraz pod kurtkę. Przez pryzmat bezpieczeństwa Held oczywiście stosuje tu Sasteki Level 2 w formie Quattro Tempi, robionej specjalnie pod Helda, tak aby chroniła strefy, które Held wyznaczył. Wewnątrz kurtki, podobnie jak w Hakunie dwójce, zastosowano system Coolmax, dzięki czemu szybciej odparowuje wilgoć. Jako ciekawostka, kurtka Kareze dwójka występuje również w wersji APS, a więc z wbudowaną poduszką powietrzną. Za najwyższy model Helda przyjdzie nam zapłacić 2699 zł, natomiast za wersję z poduszką powietrzną przyjdzie nam zapłacić ponad 5000. Mam nadzieję, że wśród tych kurtek turystycznych każdy znalazł coś dla siebie i odpowiadające jego potrzebom. Jeżeli szczególnie zainteresowały Was modele Kareze 2 oraz Hakuna 2, to odsyłam Was do naszych wcześniejszych filmików, linki znajdziecie w opisie. Każdą z kurtek z naszego katalogu możecie zamówić bezpłatnie do sklepu i przymierzyć. Dodatkowo wszystkie objęte są programem 5-letniej gwarancji oraz programem Assistance. Jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie suba i łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!